Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Poczuj się pewnie w kwestii siebie i własnego życia. Możesz pozwolić pozytywnym myślom przychodzić do ciebie z łatwością. Z łatwością możesz wykonywać codzienne obowiązki i z łatwością wszystko rozwiązywać. Koncentruj się na stworzeniu jeszcze więcej łatwości w życiu i z ochotą oczekuj otrzymania wszystkiego, czego pragniesz i na co zasługujesz.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.